Cześć, witajcie na moim kanale ZaSłodko. Przed chwilą przyszłam ze szkoły, będę się brała za odrabianie lekcji. Nie mamy dużo zadane, więc myślę, że mi szybko pójdzie. Chciałabym dzisiaj pokazać Wam moje przygotowania do dyskoteki szkolnej, bo dzisiaj będziemy mieć dyskotekę o 16:30. Zapraszam do oglądania! Ja już lekcję skończyłam. Mieliśmy na szczęście zadany tylko angielski. Pani była dla nas łaskawa i nam mało zadała, więc szybko skończyłam, a ja idę się szykować na dyskotekę. Ja już miałam dwie takie dyskoteki w szkole przed świętami i dyskotekę z okazji...
Andrzejkową dyskotekę.
I tak, andrzejkową dyskotekę. A teraz będziemy mieć dyskotekę z okazji wiosny. Mam nadzieję, że cukier będę miała dobry. Mam opaskę, więc też będziemy kontrolować to. Zabieram się do ubierań. A teraz pokażę Wam, w czym myślę iść na dyskotekę. Na pewno w takiej bluzce hiszpance. Ona jest przepiękna, mi się bardzo podoba. Na pewno ją założę. Do tego jeszcze jest taka torebka. Ona jest w zestawie razem z bluzką. Też ją wezmę na pewno. I się zastanawiam właśnie, jeszcze przymierzę, zobaczę, czy do tej bluzki, torebki takie spodnie, czy może jeszcze taką spódnicę czarną. Zobaczymy, będę przymierzać. Czeszę włosy. Nienawidzę czesać włosy, bo ja mam dużo włosów, ale cienkie i mi się strasznie plączą. I jest często to problem, żeby je rozczesać. Już jest trochę lepiej.
Który?
No nie wiem, niebieski. Tym malujesz?
Taki niebieski.
Mhm.
Ten tusz mam z Avon. Bardzo fajny. Kolor ma. Taki niebieski. Żebym włosów nie pomalowała. Ciężko jest pomalować.
A no, jeszcze trochę nabierzesz wprawy.
O, jak ładnie Maja.
Nie.
Ładnie Maja wygląda.
Dobra, jednak zmiana fryzury, taki koczek. Mama mi trochę pomogła zrobić. A teraz będę malować usta. Jeszcze muszę wybrać. To jest błyszczyk z kolorem. On ma takie niebieskie drobinki, a niebieskie drobinki podobno wybielają zęby.
Idź tam, to ci Maja pomaluje też. Chcesz?
Jej. Już.
Gotowa?
Gotowa. Jeszcze doszła kreska i pasek. I teraz pakujemy te rzeczy cukrzycowe. Oczywiście kole do słodzenia, jakby spadł mi cukier. Takiego plecaczka sobie pakuję. Jeszcze glukometr, chusteczki Glukagon. A do torebki 189 i powoli spada. O, idealnie się zmieścił. No ja to się chyba nigdy nie wyszykuję, jeszcze perfumy. Jest Adidasa. Od siostry dostałam na urodziny w tym roku. To lecę. Pa! O, jesteśmy już pod szkołą. Słychać już muzykę. Życzę mi miłej zabawy i dobrych cukrów i do zobaczenia później. Już jest 20:21. Ja już jestem po dyskotece. Było bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. Wytańczyłam się. Cukry miałam dobre. Nie spadały mi, też nie rosły. Wytańczyłam się. No i na dzisiaj to tyle. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania i życzę miłej nocy i dobrych cukrów. Pa!
A jaki masz teraz cukier?
To 20.
To pa.
Pa!